Wyszedłem od Ojca i przyszedłem na świat. Znowu opuszczam świat i idę do Ojca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, jesteśmy w bezpośredniej bliskości święta Wniebowstąpienia Pańskiego i liturgia przygotowuje nas do tego święta, ukazując te pouczenia, które Pan Jezus daje swoim apostołom dotyczące Jego odejścia do Ojca. Te pouczenia oczywiście mają nie tylko przygotować apostołów do tej zewnętrznej rozłąki z Panem naszym, ale też i mają pouczyć nas, że przecież my, którzy jesteśmy członkami mistycznego ciała Chrystusowego, mamy podążać tą samą drogą. Pan Jezus oczywiście w swojej boskiej naturze zawsze jest swoim Ojcem, bo Trójca Przenajświętsza jest nierozdzielna. Natomiast w tej swojej ludzkiej naturze, którą przybrał w czasie wniebowstąpienia, wchodzi do przybytku niebieskiego. Tą ludzką naturę wynosi do tych najwyższych wyżyn życia duchowego. I to, drodzy wierni, będziemy świętować w czwartek. To będzie treścią tego święta pięknego, wniebowstąpienia Pańskiego, ale to święto ukazuje również perspektywę naszą, perspektywę dla nas. Bo przecież dosłownie to samo, co Pan Jezus powiedział o sobie, wyszedłem od Ojca i przyszedłem na świat i znowu opuszczam świat i idę do Ojca, odnosi się również do nas. Bo przecież my też zostaliśmy stworzeni przez Pana Boga i umieszczeni w tym świecie. Przyszliśmy na ten świat. I kiedyś będziemy musieli ten świat opuścić i pójść do Ojca. I tutaj, drodzy wierni, cała sprawa się rozbija o to, czy jesteśmy rzeczywiście wykonawcami słowa, jak to powiada święty Jakub apostoł. Bo to, co zostało powiedziane, jest oczywistością dla nas. Wiemy, że zostaliśmy stworzeni, że kiedyś tutaj przyszliśmy na świat i kiedyś ten świat będziemy musieli opuścić. To jest wiedza teoretyczna, którą każdy z nas z całą pewnością posiada. Ale rodzi się pytanie, czy ta wiedza jest przełożona na wykonanie. Czy rzeczywiście dokonuje się coś takiego jak wprowadzenie teorii w życie. Jeżeli zadamy sobie takie bardzo proste pytanie, po co jestem na świecie, również dla katolików, jeżeli tego nie zrobi ksiądz, tylko jakaś inna osoba się zapyta, jaki jest cel twój tutaj na ziemi, to wielu z nas będzie miało być może trudność, ażeby zdefiniować ten właściwy cel. Po co jestem tutaj na ziemi?
Wielu przedstawi różne doczesne cele, a niektórzy powiedzą, że w sumie nie wiem. I coraz częściej słyszymy taką odpowiedź, zwłaszcza u młodych. Po co jesteś tutaj na tym świecie? Nie wiem. Ja się w sumie nie prosiłem na ten świat, w sumie nie wiem, po co tu jestem. I to jest przerażające. Jeżeli nie mam celu na tym świecie, to nie będę do niego dążył. Bo w jaki sposób? Jeżeli mam cel, pożądam tego celu, to się wysilam, ażeby to osiągnąć. Jeżeli tego celu nie mam, no to będę szukał jakieś inne zastępcze cele, którymi będę żył. I tutaj rzeczywiście gama odpowiedzi, którą podsuwa świat, jest bardzo szeroka. Dwudziestowieczny filozof Martin Heidegger powiedział, że der Mensch ist ein Sein zum Tode, czyli człowiek jest bytem ku śmierci. To jest jedna z odpowiedzi, bardzo nihilistyczna, bardzo pesymistyczna. Ale też będą takie odpowiedzi, które będą mówiły, że unikniesz śmierci, albo będą próbowały powiedzieć, że nie ma śmierci, nie, albo ciebie to nie dotyczy. I baw się tutaj na świecie. Cały konsumpcjonizm, cała ta pustka, która bije z tego stylu życia, który aktualnie jest lansowany, pokazuje, że de facto żyjemy tak, jakbyśmy nie mieli umrzeć. Żyjemy tak, jakbyśmy nie mieli stanąć na sądzie Bożym. Tylko z przyjemności w przyjemność, z grzechu w grzech. I jakoś tam rzeczywiście funkcjonujemy, oczywiście do czasu. To prawda. Kiedyś czas się skończy, kiedyś przyjdzie ten moment, kiedy Bóg powie, już czas stanąć i zdać sprawę ze swojego włodarstwa. Ale odsuwamy to i nie wierzymy w realność tego. Drodzy wierni, skąd w nas jest to życie iluzją? Stąd, że rzeczywiście ulegamy temu, jakby tej modzie eliminowania starości, a przede wszystkim śmierci z naszego jakby takiego codziennego życia. Otóż no tak się składa, że wcześniejsze pokolenia miały do czynienia ze śmiercią częściej i bardziej namacalnie. Gdy ktoś umierał bliski, to ludzie się gromadzili przy trumnie, modlili się. Ta trumna najczęściej stała w domu. Ludzie czuwali, modlili się, widzieli to ciało i czynili refleksję. Oto wczoraj ten człowiek oddychał, mówił, jadł, a dzisiaj leży martwy. Oto wczoraj być może ten człowiek był bardzo bogaty, Posiadał wielkie konto, a dzisiaj ten człowiek leży w drewnianej trumnie i wszystko, co miał, podzielili między siebie jego spadkobiercy. Oto wczoraj temu człowiekowi, być może o względy tego człowieka zabiegali inni. A oto teraz najbliżsi chcą się jak najszybciej go pozbyć, wynieść i zakopać na cmentarzu. Ta rzeczywistość mówiła, że niezależnie od tego, jak wielkie imperium sobie zbudujemy, ostatecznie kiedyś będziemy musieli się z nim rozstać. A teraz bardzo wiele osób w ogóle nie widziało umarłego człowieka. Śmierć jest czymś abstrakcyjnym, niedostrzegalnym. I sobie tak mówimy, to pewnie mnie nie spotka. Natomiast z całą pewnością spotka. Z całą pewnością kiedyś przyjdzie moment, kiedy nastąpi to rozdzielenie duszy i ciała. Z całą pewnością. Drodzy wierni, chciałbym przytoczyć pewien przykład z żywotów świętych. Jak ważnym jest, ażeby rzeczywiście stać się wykonawcą tego słowa, które jest nam odczytywane i które znamy. Otóż na początku drugiego tysiąclecia po Chrystusie żył taki święty, który jest bardzo mało znany, święty Bruno z Kolonii. Ten święty był kanonikiem i oczywiście przed nim była wspaniała kariera kościelna, bo był dobrze wykształcony i ze szlachetnego rodu Hartenfaust. Ale zdarzyło się pewnego razu, że Bruno brał udział w pogrzebie innego dostojnika i w czasie tego pogrzebu wydarzyła się przerażająca rzecz. Mianowicie ten dostojnik, który leżał na marach w trakcie, gdy było odprawiane nabożeństwa za niego żałobne, podniósł się trzy razy, usiadł na marach i zawołał: osądzony jestem i potępiony. Ten, który podniósł się na marach, był powszechnie uważany za człowieka dobrego. A oto cała katedra usłyszała z ust tego człowieka, że jest potępieńcem. Nie wiemy, jak odebrali inni uczestnicy nabożeństwa to wyjątkowe wydarzenie. Z całą pewnością był przestrach i lęk. Ale Bruno Po tym wydarzeniu opuścił tą diecezję, opuścił swoje stanowisko i z 6 towarzyszami udał się w miejsce całkowicie pustynne w okolice Grenoble i tam założył najsurowszy zakon męski milczących mnichów kartuzów. Tenże człowiek, doświadczając tego, czym jest śmierć i Boży sąd nieubłagalny, stał się wykonawcą słowa w bardzo radykalny sposób. Zapoczątkował życie anielskie tutaj na ziemi. Dotykali ci mnisi, czy też dotykają ziemi tylko o tyle, o ile konieczne, a serce, odrywając od wszystkiego, unoszą do Boga, ponieważ tam jest ich skarb, tam jest ich cel. Oni postawili swoje stopy na drodze, która prowadzi do domu Ojca rzeczywiście, ponieważ pragną tego jedynego celu i dla tego jedynego celu poświęcają wszystko inne. Drodzy wierni, Pan Jezus nam mówi dzisiaj, że o cokolwiek poprosimy Ojca, da nam. Ale oczywiście, jeżeli poprosimy w imię Jego, czyli Pana Jezusa, i żeby poprosić o cokolwiek w imię Pana Jezusa, to to, o co będziemy prosić, musi być zgodne z Panem Jezusem. Bo przecież nie możemy się powoływać na Pana Jezusa i prosić o coś, co by było ze szkodą dla nas. Bo byłoby to zniewaga wobec Syna Bożego, który jest naszym Odkupicielem i naszym Zbawicielem. Dlatego też, drodzy wierni, to, co jest istotne, żeby w przeddzień tego święta wniebowstąpienia Pańskiego postawić swoje stopy na drodze do nieba, do domu Ojca. A tą drogą jest Pan nasz Jezus Chrystus. A żeby robić wszystko, co jest możliwe, by żyć według Jego zasad i Jego nauki. Tak jak święty Bruno w bardzo radykalny i wyjątkowy sposób podjął się tego dzieła nawrócenia, tak samo jesteśmy my wezwani do tego, żebyśmy rzeczywiście nie tylko znali zasady wiary, ale żebyśmy rzeczywiście stopy swoje postawili na tej drodze. I to się będzie zaczynało od małych rzeczy, które będą pod prąd, będą niejako niemodne, niewygodne dla tego świata, ale będą zbawienne i konieczne dla nas. Stąd nie marnujmy czasu, bo jaką drogą idziemy, na taki będzie progres. Jeżeli idziemy drogą potępienia, to być może rzeczywiście na marach naszych zawołamy, jak ten nieszczęsny kanonik: osądzony jestem i potępiony.
Ten głos nasz, być może niedostrzegalny, niedosłyszalny dla otoczenia, przecież będzie wiecznym wołaniem. Dlaczego? Dlatego, że szliśmy drogą, którą zabrnęliśmy za daleko i z której już później nie było odwrotu. Dlatego też najwyższy czas zawrócić. Być może dużo żeśmy zmarnowali czasu i daleko zabrnęliśmy. Tym bardziej starajmy się zawrócić i postawić nogi swoje na tej drodze, która do Królestwa Niebieskiego prowadzi. I oby Najświętsza Maria Panna była dla nas tą gwiazdą przewodnią, która będzie wskazywała nam właściwy kierunek, kierunek, w którym znajduje się cel naszego życia, zbawienie wieczne, szczęście niezmierzone w domu Ojca, w którym oczekuje nas Pan nasz Jezus Chrystus, który poszedł tam, ażeby przygotować nam miejsce. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.